Cześć wszystkim, z tej strony Zentus, witam was w nowym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie będziemy testować nową wersję GeoGuessera, która wyszła jakiś czas temu na Steamie. Jak możecie zobaczyć, już parę meczów y, zagrałem wcześniej, tak dla, roz dla rozgrzewki zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Więc w sumie bez względnego przedłużania będziemy chyba zaczynać y, pierwszą rundę po prostu. Aha, nie wiem co tutaj, co tutaj się stało. Dobra, to zaczynamy pierwszą rundę już tak na poważnie, z jakąś Holenderką. Dobra, zobaczymy, co można tutaj zrobić. Wygląda to na Amerykę Południową. Tak pierwszy rzut oka. Yy, może to jest Kolumbia. Ale lecąc dalej. No raczej taka ładna, takie super samochody jednak nie znajdzie się w Kolumbii. You stopa we compe to you. dziewięćset siedemnaście Ty Auto Spa. Tajlandia? Może zaryzykuję tutaj, no bo to jest pierwsza runda w Tajlandii. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chociaż to trochę tak na Tajlandię w sumie nie wygląda, ale dobra. Co mi szkodzi zaryzykować. Aha, to były Stany Zjednoczone. No dobra, no mogły to być Stany. Wyglądało to w sumie trochę jak Stany, nie jestem na to zły. Dobra, idąc dalej. Co tutaj jest droga jednokierunkowa. Tutaj mnie ciekawi, co jest. Żółte blachy. W sumie nic więcej nie widać. Chłop już strzela. Wydaje mi się, że to może być Izrael. Jerozolima. No dobra. Pierwsze punkty tracę, ale to są nieznaczne punkty. Gramy dalej. Dobra. I tutaj to jest... Ojeju. Zapomniałem, jaka jest meta z tym samochodem, ale to jest chyba, jak się nie mylę, meta na Senegal. Zobaczę, albo się... Aha, to była Rwanda. Sporo na tym straciłem, ale trudno. Gramy dalej, może się jeszcze odkujemy. No i co, to wygląda... Chyba zaryzykuję mimo wszystko. Wygląda to po prostu na Holandię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To była Holandia. Dokładnie Haga. Pierwsze znaczne punkty traci. Jeszcze jest szansa na, na odbicie się. Dobra, co to może być? To wygląda jak taka Azja, Daleki Wschód. To mogą być Chiny. Może. Ciekawe, co będzie tutaj dalej, zobaczymy. Tutaj jest jakiś Pyongyang Enikan. Szkoda, że ja tego języka nie rozumiem. Ale nie, to raczej nie jest Azja jednak, patrząc na to wszystko, ta aglomeracja tego miasta, to wygląda jak... A, dobra, nieważne. W ostatniej chwili tą flagę zauważyłem. Tak to pewnie byłoby już koniec, gdybym wziął na Chiny. Portland S T. Bardzo kanadyjsko wygląda. I czy coś tutaj się wie-, więcej zobaczymy? Sterling. Dobra, idąc dalej, czy coś tutaj ciekawszego będzie? Co coś więcej podpowie? Raczej, raczej nie. Tak, R, U, S. To mogą być jednak Stany. I chyba tego gesa na Stany damy jednak. Żeby nie dawać się więcej czasu. I to było Toronto, jestem dużo bliżej. No i wygrywamy rundę pierwszą. Bardzo dobrze się to dla nas zaczyna. Nie wiem, o co chodzi z tym y, rankingiem tutaj. Jak ktoś wie, co to tutaj znaczy, dajcie znać w komentarzach, bo nie wiem, po co jest ta tabela, czy to jest takie y, pić na wodę, czy to ma jakiś większy sens w tej wersji na Steamie, no bo w tej wersji na tym y, przeglądarkowym GeoGuessrze, czy tam jest, no to pewnie to ma większe znaczenie, a tutaj na Steamie to nie wiem, jak to No dobra, zaczynamy jak następną rundę, tym razem jak z jakąś Norweżką. Zobaczymy, co tutaj będzie, jak nam pójdzie. Dobra, pierwsza runda. Wygląda to dosyć egzotycznie. Palmy, budynki nowe. To może być na pierwszy rzut oka, jak tak patrzę na to, to może być Brazylia. I tutaj dużo na te rzeczy wskazuje. Idąc dalej, coś może ciekawszego znajdziemy. Dobra. Tutaj Atensało, Padrobio, T C, T, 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 Palata, Forma, Senia, et cetera. Nic mi to nie mówi jednak. Yy. Angelo et Vega, item, ime, image. No fajnie, że chłopiec Vega, ale nic mi nie mówi, że ten. Gdzie to może być? Idąc dalej, coś tutaj ciekawszego się znajdziemy. Tutaj tabliczka Centera. Dobra, to raczej jest Brazylia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chłop jeszcze, kobieta jeszcze ta gesa nie oddała, ale oddała już. No i bliżej jesteśmy. Pierwsze punkty traci. Ciekawe, gdzie teraz nas y, weźmie. Dobra. Urtezeniet, rowery. Yy, tutaj takie coś. Duel. Yy, Mel Market. Helene. Co to, co to może być? G Z Van Antwerpen. Dobra, to jest Belgia. Antwerp. Tutaj. Ciekawe, czy to zauważyła, czy nie. Jeśli nie, to mogę ładnie tutaj ładnego gesa dać. No i o to chodzi. Elegancko. Ładnego gesa daliśmy. Już mamy sporą przewagę w drugiej rundzie. Znowu. Dobra. To jest najprawdopodobniej po prostu Holandia gdzieś. Skłasem ten. Yy, tutaj. Bracing Almond T T T T T T T T T T. Dam po prostu w Rotterdam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I uwaga. To była Wielka Brytania. To było Cardiff w Walii. No się tego nie spodziewałem. Dobra. Ale nieważne. Zostało już e, jej niewiele. Bern, Varese, Neuve, Valtorbe. To jest Szwajcaria. Tak, to, po, to najprawdopodobniej jest Szwajcaria. Więc y, po prostu oddam gesa w Szwajcarię. Zobaczymy, czy miałem rację. No dobra, no teraz patrząc na tą flagę. No i dobra. Wygrana. Druga z rzędu. <clears throat> Ładnie, ładnie. No dobra, to lecimy od razu do następnej rundy. Dobra, jesteśmy gdzieś w takim miejscu. Na pierwszy rzut oka to może być Ameryka Południowa, chociaż można się jeszcze tutaj oszukać. Co to jest, co to jest tak na dobrą sprawę? Trudno powiedzieć. Yy, Garda World yy, Protected by garda kropka com. Szkoda, że jest kropka com, a nie kropka bry czy co innego. To by więcej dało. Ale to są za nowe samochody jak na Amerykę Południową. Czyżby to była Francja? Bo to tak trochę ten, no ale z drugiej strony to nie ma vibe'u takiego francuskiego. K G S T albo R P A. Trudno powiedzieć mi, co to może być tak na dobrą sprawę. Ale chyba nie będę więc dłużej zwlekać, no bo to jest i tak pierwsza runda. Oddam gasa w te R P A. Nie wiem, na ile to będzie dobre. Chłop w, w Antarktykę w ogóle dała. Co, co to miało mieć w ogóle na rzeczy? Nie mam pojęcia, ale dobra, gramy dalej. Cio, wiecios, yy...
Kartista, yy, co to, co to jest dalej? Tak trochę szału nie ma, żeby, żeby cokolwiek wiedzieć, gdzie to jest. Ofinia Juridica. Nie wiem, czy to dobrze czytam. Ludzie wyglądają, jakby byli w Azji. Tutaj coś może będę, będzie więcej widać. Koło morza. Wszędzie Street View jest, nawet na tych małych uliczkach. To ciekawe. Nevas Empirito Emparato Zenidat Presa. Nie ma nic więcej napisanego. Fruta. Collegio Mum de de Ampardasia de de Version Collegio Division Alenia Albierta. Nie mam pojęcia, gdzie to jest. Znam, że to może być Indonezja. Aha. To była Gwatemala, no. Nie spodziewałem się tego. No dobra, gramy dalej. Co tym razem to może być? To wygląda na taką Afryczkę. Albo i nie wygląda na Afrykę. Jednak. To może być znowu jakiś ten region świata. Ameryka Łacińska. Tak wszystko tutaj pasuje. Papas, bananas, Hispanosas, Reina Marora. Dam w tą Gwatemalę, bo to tak trochę wygląda na ten region świata. I co z tego wyjdzie? A to była Argentyna. Nie spodziewałem się, że to może być Argentyna, ale bliżej jesteśmy. Co tym razem? E, tym razem to jest Tajlandia. Po prostu. Nie ma sensu dłużej zwlekać, to jest Tajlandia. Albo Kambodża. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale to jest na pewno ten region świata. I co z tego wyjdzie? Kambodża. Czy to jest... To jeszcze nie jest y, wygrana, ale już jest coraz bliżej. Cały czas sześć tysięcy punktów, ładnie idzie do przodu. Y, Tin in in.
Yy, teraz tak. Czy to jest od razu Korea Południowa? Bo to tak wszystko wygląda na Koreę Południową. Nie będę zwlekać. Aha. Aha. Nieważne. Nieważne. Co tutaj się wydarzyło. Gramy dalej, nie, przejmu-, nie przejmujemy się tym. dwa tysiące dwadzieścia cztery Google. E, co to może być za lokalizacja? Na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że to mogą być po prostu Niemcy. Patrząc na to dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc Street View by się zgadzało. I chyba po prostu oddam tego guessa w te Niemcy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A to była Łotwa. No mogła to być w sumie Łotwa, to tak trochę w nowocześniejszym miejscu, ko-, na przykład Bryten, to mo-, yy, mogło to tak wyglądać. Tutaj jak to wygląda, to jest ruch prawostronny, więc to nie jest ani, e, Kenia, ani Nigeria, to pewnie jest Senegal. Ale z drugiej strony taka aglomeracja Senegalu, dam guessa na R P A jednak. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Korea, jaka, jakie tutaj ceny są? Aha, to była Kolumbia. No to nieźle, pierwsze punkty tracę. N-, na mnożniku dwa i pół to jest to trochę już dotkliwsze. Ale dobra, dalej mamy przewagę. To ma taki mega vibe senegalski. W ogóle. Lu-, ludzie paliwo tu sprzedają. Ciekawe, jak im tam biznes idzie. Ale dobra. Ruch jest, y, lewostronny. Więc to raczej Senegal nie jest. Raczej to jest Nigeria. No ciekawe. Ciekawe, co tu wyjdzie. dwa tysiące dwudziesty piąty rok Street View, niedawno wprowadzony.
Zastanowię się przed czasem jego okna. Też Nigeria daje. Bliżej jestem. Jesteśmy. To jest jakieś Kano. Spore miasto. Dosyć no, w Nigerii. A, to już wygrana jest, nawet nie zauważyłem. Co to jest? Bronze Join Division. Fajnie. Jestem w jakimś Bronze Division. Nie wiem jeszcze, co to daje, ale fajnie. Fajnie, fajnie, że mam, że dostaliśmy taką rangę i to akurat na filmie. Tylko nie wiem, co ta ranga w ogóle oznacza. Jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Podsumowując, czy opłaca się tego GeoGuessera w ogóle pobierać na wersję Steam? Moim y, osobistym zdaniem opłaca się. To jest trzydzieści dni gry za darmo tak naprawdę, testując, czy ta gra się wam podoba, czy się nie podoba, a w sumie to dużo nie waży, więc można spróbować pobrać, jeśli ta gra nie przypadnie wam do gustu, to po prostu szybko odinstalować i tak naprawdę zapomnieć, że w to się grało. Czy ma to jakiś sens? Uważam, że tak, no bo to jest taka jakby wersja demo, co jest y, no, y, w głównym tym GeoGuesserze i tak naprawdę mamy to tutaj za darmo, więc po uczciwej cenie można sobie ocenić, czy ta gra się e, nam podoba, czy się nie podoba. Jeśli się nie podoba, no to e, po prostu się nie gra w to. Taka jest e, prawda. Więc to w sumie byłoby na tyle w tym filmie. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Cześć.